Dzisiaj chcę Wam odpowiedzieć na kilka następnych pytań, jakie tutaj dostałem. Tych, tych pytań w sumie było razem dwadzieścia sześć, ale na większości już odpowiedziałem. Teraz chcę odpowiedzieć na następnych kilka pytań. Tutaj jadę z, z boku, nagrywam, także tutaj nie ma co wiele komentować. To są takie proste widoki z autostrady na góry. Otóż teraz, czy znam jakieś forum albo grupy na Facebook zrzeszające Polaków w Kanadzie? Kiedyś pamiętam, że oglądałem coś takiego na komputerze, ale w tej chwili nie pamiętam. Jeżeli znacie język angielski, nawet nie potrzeba, jeżeli po polsku wystarczy napisać jakieś forum kanadyjskie i oczywiście zawsze, zawsze można znaleźć, bo kiedyś coś takiego widziałem, ale nie podam wam linku, bo na to już dawno nie wchodziłem. Po prostu mnie to nie interesuje za bardzo. Gdzie najwięcej Polaków mieszka w Kanadzie? Otóż na to pytanie mogę odpowiedzieć, dlatego że najwięcej Polaków mieszka oczywiście w prowincji Ontario, tak jak ja kiedyś mieszkałem. Tam mieszka w Toronto i Mississauga. Mieszka, ja bym powiedział, ponad trzysta tysięcy Polaków. To jest ogromna rzesza. Tam są dzielnice polskie. W ogóle w Mississaudze polski język jest na drugim miejscu po języku angielskim. To sobie można wyobrazić. Tam są polskie kościoły. Jest kilka polskich kościołów w Toronto i Mississaudze. Także bardzo nie ma problemu porozumieć się w języku polskim w Mississaudze. Oczywiście bardzo dużo ludzi tam go zna i jest tam najwięcej Polaków w całej Kanadzie. Bo tutaj w prowincji British Columbia jest około sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Też jest bardzo dużo, ale nie tyle co w Ontario, bo Ontario jest najbardziej znana prowincja w Polsce. Większość ludzi jedzie do Toronto, bo Toronto jest jedno z, z największych miejsc, miast w całej północnej Ameryce. Na czwartym miejscu po Nowym Jorku, Los Angeles i Chicago. Toronto jest na czwartym miejscu pod względem ludności, a ma ponad pięć milionów ludności. Także ogromne miasto. Zresztą tam dwadzieścia dwa lata temu tam e, mieszkałem, dlatego to znam.
Teraz następne pytanie. Zna pan może sposób, żeby polepszyć swój język angielski? W jaki sposób pan opanował ten język? To jest trudne pytanie, zresztą każdy uczy się języka swoim własnym sposobem. Także mm, trudno tu dać odpowiednią o, o receptę na naukę języka angielskiego. Jest taka recepta, że po prostu nauka języka po prostu nie można się nauczyć szybko. Nie ma takiej możliwości, żeby ten język opanować w bardzo krótkim okresie, bo to jest po prostu niemożliwe. To trzeba po prostu, trzeba mieć na to czas. A druga sprawa, jeżeli się nauczycie tego języka, a, tak tylko się nauczycie, pojedziecie z tym językiem w obce rejony, tam gdzie jest tylko język angielski, po prostu założycie, że to nie jest ten język, co wyście się uczyli i naprawdę ciężko jest się porozumieć. To po prostu trzeba ten język być w kraju anglojęzycznym, żeby go szlifować. Żeby płynnie mówić językiem angielskim, to trzeba naprawdę lat, żeby to opanować. Choć język angielski jest językiem bardzo prostym, można się go nauczyć, jedynie to jest problem z wymową i zrozumieniem całej tej gramatyki, która jest bardzo prosta w języku angielskim w porównaniu do języka polskiego. A gramatyka jest bardzo prosta, tylko jak powiedziałem, nauczyć się trzeba wymowy języka angielskiego po prostu. No, to jest moja zasada. Ja uczyłem się na pamięć słówek, na pamięć powtarzałem słówka i to mi wchodziło do głowy. Ja uczyłem się na lekcjach prywatnych przez trzy lata. Także będąc tutaj w Kanadzie już potrafiłem się do porozumieć w tym języku i dlatego byłem dużo wyżej od innych, którzy przyjechali tutaj bez języka. Ale tak powiem, nie ma ogólnej recepty na naukę języka. Po prostu trzeba wkuwać, bo jest całkiem inny język od polskiego, całkowicie odmienna, inna rodzina języka, a językowa, bym powiedział. Następne pytanie. Czy dyplom polskiej uczelni będzie miał tutaj jakiekolwiek wartość na rynku pracy? To nie jest takie proste pytanie. Jedno, proste pytanie z tego względu, że dyplom polskiej uczelni tutaj w Kanadzie nie jest po prostu uznawany. Można być wyszkolonym bardzo wysoko, można różne studia skończyć, ale niestety te studia tutaj w Kanadzie nie będą zaliczone i nie będą się liczyły.
Choć znam takie osoby, po prostu można tutaj, tutaj wejść też w ten rynek pracy, ale to naprawdę zajmie bardzo dużo lat i to się nie opłaca. Najlepiej iść tutaj z powrotem na uczelnię albo w ogóle nie wyjeżdżać z Polski, bo chcąc wyjechać z Polski czy do Kanady, mając studia, po prostu trzeba się liczyć z tym, że niestety pójdzie się do zwykłej pracy i to jest bardzo frustrujące, bym powiedział, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, ale no niestety lepiej nie wyjeżdżać z Polski, jeżeli się ma ukończone studia, a chce się być kimś, to ja bym tak powiedział. Teraz, czy w Kanadzie są problemy z muzułmanami, tak jak w Europie Zachodniej? Takich problemów tutaj u nas w Kanadzie jeszcze, jeszcze powiedziałem, do tej pory nie ma, bo ich jest stosunkowo mało. Jest bardzo dużo ludzi z Chin, z Indii, z Pakistanu. Choć też są odmienni ludzie, ale ci ludzie są inni, bardziej, ja bym, ja bym powiedział, hmm, jakby to powiedzieć, oni są bardziej, bardzo widoczni tutaj, przynajmniej w tej dzielnicy, gdzie ja mieszkam, ale z nimi nie ma tyle problemów niż z tymi ludźmi, i tak jak, jak z północnej Afryki, czy tam z Bliskiego Wschodu. Więcej na ten temat nie mogę powiedzieć. Następne pytanie. Ile kosztuje litr paliwa w Kanadzie? Benzyna w Kanadzie jest, nie wiem, czy tania, czy droga. Oczywiście przez ostatnie lata bardzo dużo wzrosła cena benzyny, także na dzień dzisiejszy cena benzyny w Kanadzie jest dolar dwadzieścia pięć. Mówię w Kanadzie, tutaj u nas w Vancouver. A trzeba wziąć pod uwagę, że w Vancouver jest najdroższa benzyna w całej Kanadzie. Podobnie tak jak w Kalifornii, Los Angeles jest najdroższa benzyna w całych Stanach Ameryki. Także to trzeba sobie znaleźć, bo na, na wschodzie Kanady, na przykład w prowincji Alberta, ta cena benzyny można płacić dolara, tak jak ja płacę dolara jeżdżąc do Stanów za litr benzyny. To tyle, co chciałem powiedzieć, na odpowiedzieć na te pytania. I dziękuję za uwagę i do usłyszenia do następnych pytań.